Sap! Witam ponownie dzisiaj. Jak widzicie po tytule, mam dla Was denko. Denko będzie dość długie i to dość długie nawet jak na mnie, <laughs> więc przygotujcie sobie coś do picia, jakąś małą przekąskę, ponieważ będzie też denko z zeszłego miesiąca. Normalnie bym denek z zeszłego miesiąca nie wrzucała, jednakże jest tam parę produktów, o których chciałam wspomnieć i chciałam, żebyście Wy o nich usłyszeli. Dlatego mm, wrzucę zaraz to, co nagrałam w zeszłym miesiącu i co? I dogrywam właśnie denko z tego miesiąca. E, Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie kciuka w górę i dajcie znać w komentarzach, co Wyście stosowali w tych miesiącach. I zapraszam również na wszystkie moje media społecznościowe: Facebook, Twitter, Instagram, e, Snapchat. Wszystko zostanie na dole. E, A my już zaczynamy i ja się z Wami żegnam. I będziecie rozmawiać teraz ze mną sprzed miesiąca, a ja z tymi produktami zaraz do Was wrócę. Mam tutaj produkty, o których już wcześniej mówiłam w filmikach, więc nie będę na ich temat się powtarzać. Zużyłam Octenisept. To jest do stosowania na rany, błonę śluzową i skórę. Ja używałam tego do przemywania kolczyków raz na jakiś czas oraz na każde, na każde świeże przekłucie. Niezastąpione, mega wydajne i na pewno do tego powrócę, bo to jest coś, co ja używam na co dzień i każdy chyba, kto ma kolczyki, posiada Octenisept, a jeśli nie, to powinien. Kolejną rzeczą, którą zużyłam, jest mgiełka do ciała z Bath and Body Works, jest to Twilight Woods. I niektórzy mówią, że jest to zapach zbyt ciężki na lato. On faktycznie jest taki drzewny, taki trochę bardziej podchodzący pod takie ciężkie zapachy, o ile w ogóle mgiełki mogą być ciężkie, ale ja ten zapach uwielbiam. On jest taki przygaszony, przydymiony dla mnie troszeczkę. No tu jest osiemdziesiąt osiem mililitrów i koszt takiej mgiełki to dwadzieścia pięć złotych. Jednak jej wydajność jest po prostu rewelacyjna. Słuchajcie, te mgiełki z Bath and Body Works są moimi ulubionymi mgiełkami, ponieważ są e, wydajne, ślicznie pachną i naprawdę fajnie, e, długo i przyjemnie się utrzymują na skórze, więc polecam i ubolewam nad tym, że Bath and Body Works nie ma w U K. Nie wiem dlaczego, ale niech naprawią ten błąd. Oczywiście chusteczki do demakijażu, tym razem P S Love Your Skin Gentle Facial Cleansing Wipes. I to są chusteczki, które możecie zakupić w Primarku w dwupaku za funta. I przepraszam, że znowu słychać pociąg, ale jest godzina, w której pociągi jeżdżą tutaj non-stop. Ja mam dosłownie pięć minut od domu tory kolejowe, więc... I powiem Wam, że ja je naprawdę lubię, to jest już też któreś opakowanie, ja o nich też już mówiłam na pewno i podlinkuję filmik, w którym o nich było. Kolejna rzecz, jaką zużyłam, to jest Rival de Loop dwufazowy płyn do demakijażu oczu. On jest naprawdę super produktem. Też ma przyjemną wydajność, dobrą wydajność, więc wszystko jest wydajne dzisiaj w tym denku. No trudno, to chyba dobrze.
Ja nie lubię płynów dwufazowych. Ja mam jeszcze jeden taki płyn, ale po jego wykorzystaniu wątpię, czy do płynów dwufazowych wrócę. Ja po prostu nie lubię ich formuły, nie lubię tego, jaki one osad pozostawiają na oczach. Ale jeśli lubicie dwufazowe płyny, to spróbujcie ten. On jest naprawdę wyśmienitym produktem, po prostu nie przeznaczonym dla mnie. Ale jak ktoś lubi tego typu płyny, to na pewno mu się spodoba. I polecam też niezmiennie cały czas Rival de Loop Lotion do demakijażu. Ja ten produkt uwielbiam. Pojawi się za jakiś czas recenzja na jego temat. To jest moje N T opakowanie. Jest to produkt, który zmywa każdy makijaż, każdą kreskę. Nie wiem, czy zmywa wodoodporne tusze, ponieważ takich nie używam, ale wszystko inne zmywa doskonale, a jego cena jest śmiesznie niska. Kolejna rzecz to jest duet i to jest Alberto Balsam Super Fruits, e, mango i owoc pasji. E, I to jest szampon i odżywka. I teraz powiem Wam tak, rozbiję te dwa produkty totalnie, bo one są zupełnie różne. Jeśli chodzi o szampon, to nie polecam, jest to tragedia, zrobił na mojej głowie po prostu masakrę. Mam tak przesuszony i podrażniony skalp, że to jest, słuchajcie, naprawdę, no ja jestem zaskoczona, bo dawno żaden szampon tak mnie nie podrażnił, a ten zrobił mi po prostu totalne, totalne, um, totalną krzywdę, no. Nie polecam go nikomu, to jest czterysta mililitrów, on nie jest zbyt wydajny, ale to bardzo dobrze, że się szybko skończył. Bo... Natomiast co polecam, jest to odżywka. Ja wieki temu miałam odżywkę z tej firmy malinową i to była jedna z moich ulubionych odżywek i ta odżywka też jest rewelacyjna. Ja wiem, że te odżywki są dostępne w Polsce w Tesco, przynajmniej były parę lat temu, jak ja je kupowałam. E, powiem Wam, że zapach jest cudowny obu tych produktów, e, ale o szamponie w ogóle zapominam. E, odżywka jest rewelacyjna. Powiem Wam, że super nabłyszcza, nawilża te włosy. E, one są takie przyjemne, miękkie w dotyku i naprawdę jestem zadowolona i zostawia nieziemski zapach na włosach. E, kolejna rzecz to jest zmywacz do paznokci firmy właśnie Classic, to jest też punciakowy zmywacz. Tutaj mamy czterysta mililitrów i ja już go, to jest moje chyba trzecie albo drugie opakowanie. I powiem Wam, że ja go bardzo lubię. Zmywacz jak zmywacz, nie, nie jest jakiś wow, wow, ale nie jest okropny. Ja od zmywacza długo, dużo nie wymagam, bo u mnie wszystkie prawie że działają tak samo. Także lubię, ale widzieliście w ostatnim e, małym haulu z Punciaka, tutaj go podlinkuję, e, że kupiłam inny. To żel pod prysznic firmy Nivea. Jest to Free Time. Ja mam uraz do żeli pod prysznic firmy Dove, bardzo ich nie lubię. I dlatego Nivea, zawsze Nivea omijałam, ale ja już wiem, o co chodzi, że wszyscy lubią te żele. One są rewelacyjne, kremowa konsystencja, super zapach, świetnie myją i są wydajne. Także ja polecam i teraz na pewno, na pewno do nich powrócę za jakiś czas. Mm, lubię. Szczególnie ten. Ja tutaj miałam z aloe vera i um, Zapach jakiegoś owoca, który się nazywa po angielsku starfruit. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, jak to się tłumaczy na polski. Tą rzeczą jest to krem do twarzy firmy Mixa i jest to ekspert skóry nawilżo... Nie, ekspert skóry wrażliwej, bogaty krem nawilżający. E, powiem Wam, że zostawiła mi go moja mama, e, taką jedną chyba trzecią czy coś takiego i ja używam dokładnie tego samego kremu teraz i do niego nie powrócę, po, ponieważ on zostawia bardzo dziwne, nieprzyjemne uczucie e, na mojej skórze, z którym ja się jeszcze nie spotkałam, bo ta skóra nie jest odwodniona, ale ona jest taka sucha, wiecie, że ona aż piszcze mi pod, pod palcami, ale jednocześnie nie jest przesuszona, więc nie do końca wiem, o co chodzi. Um, ale no nie polecam, zużyję to, tą tubkę, którą mam i na pewno nie sięgnę ponownie. Kolejną rzeczą, jaką zużyłam, e, jest oczywiście maseczka firmy Rival de Loop, truskawkowa. Ja na dole podlinkuję i recenzję tutaj na YouTubie i na blogu, jak kto woli, możecie przeczytać bądź posłuchać. E, w skrócie powiem, że dla mnie to jest rewelacyjna maseczka, która cudownie nawilża i ja ją używam non-stop. I kolejną maseczką jest Eveline Hydra Impact trzysta sześćdziesiąt. Nawilżanie dwadzieścia cztery godzinne, efekt wow! E, powiem Wam, że ja ją odkryłam przez przypadek e, w Rossmannie. Po prostu stwierdziłam, że kupię sobie jakąś inną maseczkę niż tą z Rivala e, i trafiłam. E, co prawda mam ją na raz, a ja zazwyczaj mam em, maseczki na dwa razy, ale efekt jest rewelacyjny. Skóra jest tak cudowna, tak nawilżona, tak gładka, tak przyjemnie pachnie. Em, czad. Alterra balsam dezodorujący. Szałwia i melisa. I powiem Wam, że to był szalenie wydajny produkt, bo ja go używałam, wydaje mi się, że od czerwca codziennie. Oczywiście, że codziennie, no ale od czerwca. E, bardzo fajnie. Super chronił, nawet w tych temperaturach trzydziestoparostopniowych dawał sobie radę, gdzie byłam pod wielkim wrażeniem i nie sądziłam, że poradzi sobie z tym, ale sobie poradził. E, więc naprawdę polecam e, się nim zainteresować, bo nie widziałam na internecie jakoś wielu opinii na jego temat. Kolejną rzeczą, jaką zużyłam i nad którą ubolewam, są perfumy Justina Biebera The Key. To jest um, to The Key oryginalna wersja. I słuchajcie, nawet jak nie lubicie Justina Biebera, to idźcie powąchać te perfumy, ponieważ ja zapytałam każdego, e, jak miałam te perfumy na sobie, czy te perfumy mu się podobają i każdy powiedział, że są cudowne. Sporo ludzi myślało, że to jest e, jakiś Chanel albo coś takiego. To jest najcudowniejszy zapach, e, zaraz obok Lady Rebel by Mango, który ja używałam. On rozwija się, najpierw jest trochę bardziej słodki, później jest trochę bardziej ostry, jest rewelacyjny, ja na pewno do niego powrócę i polecam każdemu. Odżywka Eveline, e, wzmacniająca odżywka z diamentem. I to jest ta złota wersja, która jest droższa e, i która jest w szafach. Nie tam przy rzeczach typu pilniczki i tak dalej, tylko ta jest normalnie w szafie Eveline, ona jest droższa i mi się wydaje, że ona ma inny skład, ponieważ totalnie nie wpłynęła na moje paznokcie, a em, jeśli oglądacie mnie od bardzo dawna albo czytaliście mojego bloga, e, odżywka ta diamentowa to była zawsze moja ulubiona odżywka, a ta po prostu nie zrobiła nic e, i na dodatek bardzo dużo jej zgęstniało, e, więc ja osobiście bym nie brała tej ze złotą zakrętką, ale tak naprawdę nie wiem, czy jest jakaś różnica. Kolejną rzeczą jest eyeliner firmy Catrice, żelowy eyeliner. Ja nawet nie wiem, czy je jeszcze produkują. To był pierwszy kolorowy bardziej kosmetyk do oczu, który ja kupiłam parę lat temu dobrych w Holandii z moją kuzynką, ponieważ ona tego używała. I to jest zero dziesięć Black Jack with Jack Black. On mi już popękał, ja go praktycznie połowę zużyłam. Ja po prostu nie używam żelowego eyelinera tak często. Raczej jest to dla mnie kosmetyk na imprezy niż na co dzień. Ale był fajny. Jeśli produkują jeszcze te eyelinery, to radzę Wam zajrzeć. I kolejny produkt, który niestety muszę wyrzucić, jest to Color Tattoo dwadzieścia cztery godziny Permanent Taupe, ponieważ on już pękł i zrobił się suchy i bla bla bla. No nie jest fajny. Ja go używałam do brwi jakiś czas, ale niestety miałam go po prostu za długo otwartego i wiecie, poleciałam później w pudry i w kredki i tego biedaka zostawiłam na pastwę losu. On jest twardy, z nim się już nie da nic zrobić i niestety ląduje do kosza. To jest pierwszy kosmetyk od bardzo długiego czasu, który ja wyrzucam, ale sam produkt w sobie jest super i jak wykończę wszystkie moje produkty do brwi, które mam, to najprawdopodobniej go kupię jeszcze raz, bo efekt na brwiach daje super. I mam dwie ostatnie rzeczy i są to obie maskary. Pierwsza maskara to jest Wibo Glowing Lashes, którą jest moją ulubioną maskarą, e, jaką ja kiedykolwiek próbowałam. Ja mam bardzo krótkie rzęsy. Z moimi rzęsami nie da się dużej ilości rzeczy zrobić. E, one nigdy nie będą wyglądały jak sztuczne rzęsy doklejone, ponieważ są bardzo krótkie. Są gęste, ale są niemiłosiernie krótkie, ja muszę z tym coś zrobić. Em, aczkolwiek ja uwielbiam mm, tą szczoteczkę. Ona jest silikonowa z krótkimi tymi jakby włoskami, że tak powiem. Naprawdę super, jej koszt jest niewielki, e, uwielbiam, to jest moje chyba trzecie opakowanie. E, I kolejną maskarą jest maskara z L'Oreal i to jest Telescopic Clean Definition, którą ja gdzieś wygrałam w konkursie u Kosmetasi, Kosmetasia Buziaki, bo wiem, że mnie czasem oglądasz, to może i to oglądasz, nie wiem. E, ona ma super szczoteczkę, która naprawdę fajnie sprawdzała się nie tylko przy górnych, ale przy dolnych rzęsach, była rewelacyjna do dolnych rzęs. Em, też naprawdę dawała bardzo fajny efekt. Ja na początku się z nią nie polubiłam, ale później jak trochę się z nią oswoiłam, to naprawdę, naprawdę byłam zadowolona. I możliwe, że kiedyś do niej jeszcze powrócę. Więc przechodząc do tego, co mam, co zużyłam teraz w październiku e, <laughs> i wrześniu.
Powiem Wam, że um, mam tutaj sporo produktów, o których już była mowa i o nich nie wspomnę zbyt wiele. Po prostu podam e, link do playlist ze wcześniejszymi denkami e, bądź ulubieńcami mm, i po prostu, żeby nie przedłużać. E, Pierwszą rzecz, którą tutaj złapałam, jest zmywacz firmy Classic. Jest to zmywacz z Funciaka. Ja o nim już mówiłam, zmywacz jak zmywacz, czterysta mililitrów starcza mi na naprawdę całkiem spory czas, więc jest ok, szału nie ma. Następnie mam tutaj Batiste, o nim mówiłam na pewno i w denku, i w ulubieńcach. To jest um, limitowana edycja Eden, to był najpiękniejszy zapach, jaki ja posiadałam z tej firmy i mam nadzieję, że um, Batiste go jeszcze przywróci. Cudowny, suchy szampon, jak każdy inny z tej firmy, także jestem na tak. Kolejna rzecz to są trzy miniaturki. To jest biały jeleń, hipoalergiczny żel do higieny intymnej z Haber bławatkiem. Powiem Wam, że bardzo lubię ten żel, jest on jednym z moich ulubionych, z przyjemnością go zużyłam i na pewno ponownie do niego wrócę. Następnie skończyłam pastę do zębów z Białej Perły, jest to specjalista, Biała Perła, stomatologiczna pasta wybielająca, była ok, nic ciekawego, ja o niej też już chyba mówiłam. Ja jestem wybredna, jeśli chodzi o pasty i płyny do płukania jamy ustnej. Ta była ok, ale raczej do niej szybko nie powrócę. Simple mydło do rąk i o nim jeszcze nie mówiłam, ja jestem zachwycona, absolutnie nie wysuszał rąk, świetnie pachniał, świetnie oczyszczał, starczyło, produkt starczył na dość długi czas, naprawdę, naprawdę fajnie i zakupiony też w Funciaku, więc super. Ja w ogóle lubię firmę Simple, także na pewno jeszcze się na niego skuszę. Następnie mamy wodę różaną z Dabura. Ja o niej mówiłam w ulubieńcach, jest rewelacyjna, mega wydajna, powodowała, że wszystkie kremy i olejki do twarzy lepiej mi się wchłaniały, także na pewno, na pewno jeszcze ją kupię, mimo tego, że ja nie lubię zapachu róż, w kosmetykach szczególnie, to na pewno się skuszę, ponieważ efekty były tak super, że zapach był drugorzędną sprawą. Dwie miniaturki z białego jelenia szamponu do włosów hipoalergicznego i powiem Wam, że to była porażka. Ja go zużyłam, ponieważ nie lubię wyrzucać rzeczy. Natomiast była masakra, zrobił mi masakrę na głowie, przesuszał, powodował lekki łupież, powodował swędzenie głowy, zaczerwienienie, skóra była nieprzyjemna, włosy były szorstkie, trudno się rozczesywały. Powiem Wam, że masakra, a jest to produkt niby hipoalergiczny. I razem z tym zużyłam odżywkę Gliskura Liquid Silk, Liquid Silk, tak. I powiem Wam, że jest to jedna z lepszych odżywek, jakie ja używałam. Ja bardzo lubię produkty do włosów firmy Schwarzkopf. To pachnie rewelacyjnie, rewelacyjnie działa. Dość szybko się skończyła, ale ja sobie jej nie oszczędzałam, ponieważ chciałam ją zużyć z tamtymi dwoma małymi szamponami. Ale naprawdę polecam i na pewno do niej wrócę. Olejek herbaciany po raz kolejny. Ja już o nim wiele razy mówiłam. Ja uwielbiam olejki herbaciane, zresztą mam też dwa znowu w zapasach, ponieważ one są super na jakieś wypryski, na jakieś zimno na ustach. Rewelacja, także Sądzę, że to jest rzecz, którą każdy powinien mieć. Olejek pod prysznic z Right Guard, to jest Shower Plus Oils, arganowy, marula i em, migdałowy. E, powiem Wam, że ja go kupiłam w Funciaku jeszcze parę miesięcy temu, jak moja mama tutaj była. E, wzięłam go od tak, bo, nie, bo lubię olejki do ciała i stwierdziłam, że o fajnie, przetestuję. I dopiero w, będąc w domu, jak już parę razy go użyłam, zauważyłam, że producentem jest Schwarzkopf, e, czego nie wiedziałam. Ja po prostu myślałam, że to jest taka jakaś o firma, e, ale nie, producentem jest Schwarzkopf. E, nie pachniał zbyt przyjemnie ten produkt, ale rewelacyjnie nawilżał e, i już e, widziałam inne wersje zapachowe, był też e, olejek z grejpfrutem, więc na pewno, na pewno się skuszę. Następnie mam coś kultowego już na YouTubie, trochę zapomnianego, to jest Sound I V, peeling ten do twarzy morelowy i słuchajcie, on jest rewelacyjny, ja na pewno do niego powrócę. Takie opakowanie sto pięćdziesiąt mililitrów starczyło mi na rok, słuchajcie, na rok. Ja go dokładnie, no może jedenaście miesięcy, ale praktycznie rok. On kosztuje około pięć funtów, więc uważam, że to jest super wydajność. Był rewelacyjny, cudownie ścierał naskórek, faktycznie niwelował to zaczerwienienie przy takim dłuższym użytkowaniu, nie podrażniał, nie uczulał, więc no czego chcieć więcej. A jeśli chcecie w ogóle zobaczyć, zapomniałam, jeśli chcecie zobaczyć ten makijaż, który mam na sobie, to na kanale niedługo pojawi się filmik z testem na żywo, ponieważ testowałam na żywo parę produktów, które mam na twarzy, e, więc zostawię link, e, jak już filmik się pojawi na dole, oczekujcie. To jest Ziaja Intima, e, żel do higieny intymnej, płyn do higieny intymnej, brzoskwinia. Ja jestem przyzwyczajona do tego z białego jelenia. Ja jestem przyzwyczajona do tego z białego jelenia i on ma trochę gęstszą konsystencję, więc ten dla mnie był trochę lejący, ale tak czy inaczej był rewelacyjny, był super wydajny, robił swoje, nie podrażniał, e, także na pewno jeszcze do niego wrócę. E, następnie mam duet, duet, z którego, którego byłam bardzo ciekawa. E, jest to Simple Sensitive Skin Expert Keen to Hair Gentle Care e, szampon i odżywka, e, zakupione w Funciaku. Mm, Jak wiecie, ja bardzo lubię firmę Simple i to są jedyne produkty jak na razie, które mnie przypadły do gustu, znaczy nie dwa, szampon. Szampon był masakryczny, powodował bardzo duże swędzenie, bardzo duży dyskomfort, powodował lekki łupież, włosy bardzo ciężko się rozczesywały, no był bardzo niefajny, natomiast odżywka, powiem Wam, że była z drugiej strony przyjemna. Co prawda była dość mało wydajna, zresztą oba te produkty były mało wydajne, ale na odżywkę może jeszcze kiedyś się skuszę, natomiast no szampon jest dla mnie totalną pomyłką. Następnie mam też bubel, to jest Gillette Satin Care brzoskwiniowy. Powiem Wam, że użyłam go trzy razy i wydaje mi się, że po prostu zepsuł się aplikator, bo produkt w środku jest. No to jest niemożliwe, żeby po trzech razach pianka się skończyła.
Ojej. Natomiast powiem Wam, że tak czy inaczej był średni. No ale funt i trzy aplikacje, a produkt jest w środku. Jestem bardzo zawiedziona. Następnie coś, o czym też już mówiłam i to chyba nawet w poprzednim albo w jeszcze poprzednim denku, to jest płyn do higieny ustnej Aquafresh. Ja już kupiłam go któryś raz, ja go naprawdę lubię. On nie jest najlepszy, jaki miałam, ale <laughs> to jest duża butla, wystarczająca i naprawdę działa i ma całkiem przyjemny, taki niezbyt mocny, ale orzeźwiający zapach. Następnie mamy, szybko dzisiaj powiem Wam, że naprawdę zasuwam, no ale nie chcę, żeby filmik miał pół godziny, chociaż pewnie, pewnie tak będzie. Następną rzeczą jest rzecz, o której była mowa parę razy i są to chusteczki do demakijażu P S I Love Your Skin z Primarka, te różowe do takiej wrażliwej skóry cery. Powiem Wam, że ja je bardzo lubię i raz na jakiś czas do nich wracam. To nie jest, to nie jest najlepsza rzecz, ale to jest rzecz, która działa i ja lubię mieć te chusteczki w domu. Omen nomen, teraz ich nie mam. Ja bym się na nie skusiła, ale znalazłam coś o wiele lepszego, do czego na pewno powrócę. I są to chusteczki Nivea. Coś mnie tu swędzi. Nivea to jest trzy w jednym takie facial cleansing wipes z naturalnym olejkiem z migdałów. Powiem Wam, że świetne są te chusteczki, po prostu to są jedne z lepszych chusteczek do demakijażu, jakie ja używałam kiedykolwiek, a trochę ich już przetestowałam. E, Powiem Wam, że super, jeden, jedna sztuka starczyła na zmycie całego makijażu, nieważne czy mocnego, czy lekkiego. Co prawda nie radził sobie z wodoodpornymi eyelinerami, ale do tego ja mam płyn do demakijażu oczu, także powiem Wam, że naprawdę, naprawdę fajnie i cena to jest niecałe dwa funty albo około dwóch funtów. Później mam też sporo maseczek, kilka maseczek i trochę kolorówki. Jeśli chodzi o maseczki, to zużyłam Labiotica Biowax, intensywnie regenerująca maseczka do włosów suchych i zniszczonych. I tu jest ekstrakt z miodu i cynamonu, olejek ze słodkich migdałów, ekstrakt z henny. Ona starczyła mi co prawda tylko na jedno użycie, ale te włosy były takie mięciutkie, że sądzę, że przy e, regularnym stosowaniu ona faktycznie, mm, faktycznie by pomogła. E, ja na pewno jak będę jeszcze w Polsce, to się na nią skuszę, ponieważ jest rewelacyjna. E, Następnie mam dwie moje maseczki z Eveline. W ogóle, czy tylko mi się wydaje, że wycofali moją ulubioną maseczkę z Rossmanna, tą truskawka i ekstrakt z wanilii, ponieważ nigdzie jej nie widziałam e, i trochę się e, irytuję, trochę się wkurzam, trochę mi smutno i trochę mi źle. E, natomiast zużyłam dwie maseczki Eveline Cosmetics Hydra Impact trzysta sześćdziesiąt, nawilżanie dwadzieścia cztery godziny, efekt wow, najdłuższa nazwa świata dla maseczki. Em, powiem Wam, że ja naprawdę tą maseczkę lubię, zresztą to już jest któryś raz, kiedy ja ją pokazuję, super nawilżanie, uczula, e, także naprawdę, naprawdę polecam.
Kolejna maseczka to jest maseczka z Perfecty Express Mask Moc Rozświetlania, którą polecała Call Me Blondie e, i faktycznie jest rewelacyjna. Już po jednym użyciu to rozświetlenie jest bardzo widoczne, więc na jakieś wyjście czy imprezy super. E, Co prawda ręce potem się świecą, jakby się było Edwardem e, albo innym wampirem, e, ale sama maseczka jest cudowna. I na końcu mam maseczkę kojącą z Ziai. Pierwszy raz używałam tej maski kojącej i była taka, taka mech, taka sobie. Nie widziałam zbytnio, żeby jakoś super koiła moją skórę. Dawała fajny kolorek, no bo jest z glinką różową, natomiast jakiegoś super takiego działania po niej nie widziałam i raczej nie skuszę się na nią ponownie. Mam tutaj korektor firmy Bell pod oczy i to jest Lady Core by Bell. To kupiłam jakiś czas temu w Polsce w Biedronce. Powiem Wam, że był naprawdę spoko, był lekki, nie był zbyt dobrze kryjący, więc na jakieś większe sińce pod oczami no nie radził sobie z nimi, ale był naprawdę, naprawdę fajny, był kremowy, nie uczulał, nie wysuszał tej skóry, a to jest bardzo ważne i jest okej, chociaż raczej do niego nie powrócę. Następnie mam tutaj Catrice Camouflage, kolejne opakowanie. Ja wydaje mi się, że o nim też już mówiłam. Użyte, zużyte do po prostu ostatniego, ostatniej kropelki. Rewelacja, no najlepszy korektor, jaki ja miałam. Jest super kryjący, super przyjemny. Także jeśli ktoś go jeszcze nie zna, to polecam. Wiem, że teraz jest też płynna wersja, niestety nie udało mi się jej kupić. I później mam trzy eyelinery, słuchajcie. Mam eyeliner w pędzel... Tak, w pędzelku, dobrze mówię. Eyeliner w pędzelku z firmy Collection i to jest jeden z moich e, ulubionych e, eyelinerów w pędzelku, chociaż wiecie, że ja za pędzelkowymi nie przepadam. Ten pędzelek jest super precyzyjny, jest naprawdę przyjemny w użytkowaniu. E, Natural Collection w ogóle kosmetyki ma całkiem spoko, chociaż super tanie, to jakość jest naprawdę moim zdaniem przyjemna. E, Także ja na pewno do tego eyelinera powrócę. On był czarny, szybko wysychał, e, nie kruszył się, e, także naprawdę przyjemnie. I tutaj mam dwa w pędzelku. Jeden, który był totalną porażką. Ja dostałam go od Sari, Sarci razem z żelem do brwi. E, powiem Wam, że no masakra. To jest Catrice Calligraph um, Ultra Slim Eyeliner Pen. Jest w ogóle masakryczny. Um, osypuje się strasznie, odbija się na powiece, nie jest jakiś czarny, ten pędzelek jest e, okropny, wygina się, nie jest precyzyjny, więc ja naprawdę się zawiodłam e, i na pewno więcej do niego nie powrócę. Za to powrócę do tego i już powróciłam, to jest mój ulubiony e, eyeliner w pisaku, Maybelline Master Precise. Um, on wygląda o tak, ma super pędzelek, który się świetnie wygina, e, świetnie precyzyjnie właśnie można zrobić nim kreskę. Ja jestem zachwycona, ja mam już trzecie opakowanie. On co prawda pod koniec nie jest już aż tak czarny, bardziej zamienia się w taki szarawy odcień. Jednak dla mnie nie ma to jakiegoś większego znaczenia, ja sobie po prostu e, przejadę raz, dwa e, eyelinerem w płynie e, i nie ma to dla mnie większej różnicy, e, ale przez pierwsze jakieś pięć sześć miesięcy jest super.
I słuchajcie, to jest tyle. Tyle. <laughs> Tak nam szybko dzisiaj poszło. E, powiem Wam, że jest tego dużo, było tego dużo. Ogólnie denko chyba najdłuższy na moim kanale. Jednak mam nadzieję, że Wam się spodobało i ja już Was dłużej nie zatrzymuję. Pamiętajcie tylko, żeby jeśli filmik się Wam podobał, dać kciuka w górę, em, obczaić moje ostatnie filmiki, jeśli ich jeszcze nie widzieliście. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mój kanał, a będziecie bieżąco informowani o nowych filmikach. Też komentarz dajcie znać, czy wyście używali któregoś z tych produktów, jeśli tak, to co i czy sądzicie na ten, na ich temat to samo co ja. Pamiętajcie o wszystkich moich mediach społecznościowych, ponieważ tam jest mnie najwięcej, tam wszystko się dzieje odnośnie kanału, więc jeśli chcecie mieć głos, co się będzie pojawiać, kiedy, jak i tak dalej, i trochę mojego życia prywatnego więcej, to e, obserwujcie. Dziękuję bardzo za oglądanie, a my widzimy się w następnym filmiku.